Cześć! Dzisiaj nagrywamy Curve Fever dwa z Markazem
Cześć, czyli Sardynka jeden, dwa, trzy dokładnie.
na takim tutaj rumie. Jakby ktoś nie wiedział, to Curve Fever chodzi o to, że jesteśmy liniami i nie możemy się ze sobą zderzyć.
I to wszystko, proszę pana. Gramy.
I zaczynamy.
I gramy jeden na jeden niestety dzisiaj, tylko nie znaleźliśmy innych osób chętnych. Boże, ale małe to jest.
I <laughs> I pewnie będzie trochę lagować.
A to bo my graliśmy aż, aż na tak małym? Chyba nie.
O Boże, ale lagi. <laughs> Już takie.
<laughs> Co się stało? Czekaj. <laughs> Slow connect.
Nasz host, czyli Markas, ma jakieś problemy z netem. <laughs>
Boże.
Najwidoczniej.
Boże, co się stało?
O! No negatywa mi zrobił!
Ej, my gra... Ej, a my gra... O, zdadłem. A my graliśmy aż na tak małej mapce wtedy? Kiedyś?
Co nie, my graliśmy na większej.
No właśnie, co się stało, że taka mała?
<laughs> I są różne power-upy.
Czemu tylko do... Dokładnie, gry, nie gra. Zagramy chyba kilka meczów, bo zobacz, tylko do dziesięciu punktów jest.
No nie!
No kto wygrał? A, ja wygrałem. <laughs>
I napiszę w komentarzach, co myślicie, że czy zrobić yy, klan. Yy, bo da się robić klany w tej grze. Klan Leafów czy coś, nie wiem.
Jak tam tym jak twój...
Coś się wymyśli.
Jak tam tym jak twój, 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 twój. O Boże, po co ja to brałem?
No kurde.
O, udało się. <laughs> Jak tam tym jak twój <laughs> item D... Curve Fever dwa. Jak tam u ciebie premium? Kupiłeś sobie już?
No jeszcze nie kupiłem, ale zamierzam. O kurde, co ja robię?
Jakby ktoś nie wiedział, to Tymek ma zamiar kupić sobie premium tej gry.
Bo tylko w premium da się zrobić tego. E, klan.
I Rankeda da się grać o rangę.
Tak, ale mnie porobiłeś tutaj, Markas.
Zgadzam się. Jakby to też trochę graliśmy sobie kiedyś z kolegami i tak dalej. Więc już trochę mamy coś.
Dlatego jesteśmy profesjonalistami w tą grę. Co ja robię?
Musisz przeszydełkować, jeżeli nie przeszydełkujesz, byś prze...
Ej, przecież...
<laughs>
Ej, przecież tam było przenikanie. A, to było przenikanie przez to. <laughs> Przez yy, ramy tego. Kurde, no jak ty mnie tutaj... pięć jeden taki może być. Po prostu. Dobra. Markas właśnie teraz przyszydełkował ładnie. E, u mnie takie lagi, kurde.
O, bo... O, jak, ale ty mogły, jak to zepsułeś? Ja nie mam lagów.
<laughs> My mamy lagi takie.
<laughs> Naprawdę?
No przez to nagrywanie też.
A mocne?
Znaczy takie mocne nie. Trochę.
Gorsze niż ostatnio, czy...
Troszeczkę.
Znaczy tam, żebym zmieniał kierunki i w ogóle to... Jezus, jak ja to ominąłem, to nie?
A co?
Uuuu!
Boże! <laughs> Ja już, o Boże, ja już takie coś, dead pewno.
Żyję.
Takie coś nagle z tyłu, takie przez ścianę nagle przenikam.
<laughs> Surprise, motherfucker.
O, ale furt!
Jezu, jaki farto miałem.
Jesteśmy najlepszymi graczami w tą grę, proszę państwa.
No.
Nikt z nami nie wygra.
Ja, co ja zrobiłem?
Ale cię, ale cię legało. La, lagowało, Boże, legało.
No właśnie, to wszystko przez lagi.
Sorry za lagi, ale nie wiem, co się stało. Ja, na, ja mam normalny internet, mi działał YouTube i tak dalej.
Nie wiem. E, te lagi mną miotają, rzucają o ściany, co się dzieje?
<laughs> Jak ty swoją świnką morską.
Co? Co ty mówisz?
Jak ty swoją świnką morską.
No to dobrze. Ale cię tutaj wykiwałem.
Ej, jakbym tak pojechał w górę, to zobacz, co by wyszło.
Co? O co ci chodzi? Ja... Macie jakieś podteksty? Próbuję używać. Coś?
<laughs> Ale... Masz.
No co?
Ale...
No ja nie zdążyłem się... A bo ty wzię... Nie, negatywa wziąłeś później.
Tak.
No kurde, nie mia... nie, nie, mia... no, nie miałem już czasu skręcić, nie?
Następny odcinek może się uda, jeżeli się uda, to będziemy mieli więcej osób. I dziękuję, wygrałem.
Co ja zrobiłem?
No co ty?
Ja myślałem, że tam skręcisz w lewo, co nie? <laughs> I pojechałem.
Dobra. Uuu, co tak mało punktów mam? Przecież ja miałem tysiąc ileś.
Ej, nie straciłem w ogóle punktów.
A ja, a, a ja przecież miałem tysiąc ileś, pamiętasz? Mieliśmy po tysiąc ileś punktów.
Aha, bo teraz to jest ten. E, chyba zmienili. I są nowe te, czyli... E, no.
Dobra, gram jeszcze jeden, co? Czy dwa? No, może dwa.
Ale nic nie straciłem.
Dobra, startujemy.
Two, four, three, two, one.
O, cię wyprzedzam teraz. Już cię wyprzedzam, bo ja...
No bo zmienili, znaczy nie zmienili, bo to jest jeden na jeden versus, to nie?
O... A...
Uuu.
O nie.
Maciej? Ale co ja robię?
Boże. No nie, wygrałeś.
Okej. <laughs> Okay.
<laughs>
Jakbyś dobrze tam pojechał, no to ten.
Wiem, ale nie mogę się skupić, jak tak miałem te odwrócone.
Okej, to trzy rundy zrobimy. Maciej na razie no wygrywa.
<laughs> Wbijajcie na kanał Jokera i na jego piękne intro.
Markas.
Du, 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 du.
Ty Tymek, daj linka do um, Michała intra, które tam zrobił.
<laughs>
<laughs>
Nie polecam takiego pewnego kanału Joker, bo nie umie nagrywać filmu. O tym może napiszę w opisie.
To temat główny będzie. Boże!
<laughs>
Tymek. Wiesz, wiesz, że to się robi smutne.
Turbo! Jakie smutne. Raz ktoś musi wygrywać, raz ktoś musi wygrać, raz ktoś musi przegrać. Maciej, Marka, pamiętaj, musi...
Ej, wy, wylazło nam serduszko na walentynki, zobacz.
Ej. <laughs> No, Maciej, ale pamiętaj, mu musi być harmonia w życiu. Yin yang.
Co? Wiesz, co zrobiłem?
Co nie widziałem.
Przyszy-, przyszydełkowałem i potem jeszcze raz przyszydełkowałem, bo przy...
Kurde.
<laughs> Jak ty byłeś śmieszny?
No nie.
A jak ty byłeś szybciej przede mną? Przecież ja byłem szybciej.
<laughs>
Comeback Izrael.
Kurczę, za szybki byłeś.
Mam, takie, mam takiego świetnego nauczyciela na W F-ie i zorganizowaliśmy turniej, był turniej piłkarski, który był...
No.
Ej, ty mnie zamkniesz w jajku za chwilę.
<laughs>
<laughs>
Ej, kto wziął tego żółwia właściwie?
Ja.
<laughs> Maciej, to był twój błąd.
<laughs> Byłem jajk, byłem zarodkiem. Boże, patrz jaką synchronizację.
<laughs>
Człowieka idealna synchronizacja.
Ło. Ej, przeleciałem przez to.
Boże. Lol.
Ej, Maciej. Ej, Ma...
<laughs> Co robię?
Co ty, ty? Ale ty mnie wykiwałeś. Ej, nie spodziewałem się tego.
No widzisz.
Myślałem, że już nie żyjesz, co nie?
<laughs>
A tu taki jest surprise. Zamknąłem cię. Tak ładnie. No co? Skręciłem przecież! Dobrze skręciłem. No the fuck?
Dobra, jeszcze to się ugra.
A niech to szlak. I... No nie ty!
Jest! A, w, w, w.
No, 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 no! No! To było chamskie.
Nie zgadzam się.
O, damn. Co się dzieje?
O Boże, co ja zrobię? Cały na żółwiu nie dokończę.
Wiesz, ile ja miałem efektów? Wiesz, jak mogę się mnie łatwo pokonać? Ja miałem trzy efekty naraz.
Szymek raz miał cztery. Czeka synchronizacja.
<laughs> Tak.
To, y...
Kiedyś jak graliśmy z Markasem, była taka akcja, że byłem pogrubiony trochę i chciałem e, szydełkować.
<laughs>
I e, takie już myślę, to jest moja ostatnia, ostatnia nadzieja. Przeszydełkuję e, albo zginę, co nie? I patrzę, ej, uda mi się e, w pogrubieniu przeszydełkować, co nie? A wiecie, co to zrobił Markas? Jak byłem pomiędzy e, tą linią, on mnie jeszcze bardziej pogrubił.
Ale lagi.
No wiem, co się właściwie stało tak tej rundy?
Nie wiem. Boże, co to było? I co się dzieje? Sorki za lagi, ale lagi nie moje.
No mówiłem, że są lagi, miotają nam, nami o ściany i rzucają.
To są la... To są lagi.
O Boże, ty się lagujesz w rozmowie.
To są lagi, kurwa, fewer. No co?
<laughs> Ska- na Skype'ie też.
Boże, czyli to jak ładnie przeszydełkowałem.
<laughs>
A coś nie wiem, co się dzieje, sorki. Boże! <laughs> Walka nie fair.
Ej, jak, jakbym to wczy- jakbym to szybciej zdobył, to byś przeżył. <laughs> Ale...
No jesteś o jeden punkt przede mną.
Jego jeden punkt.
Zobacz, osiemset osiemdziesiąt ty masz, a ja mam osiemset siedemdziesiąt pięć.
Oho! <laughs> Ej, serio.
<laughs> Dobra, kole- ostatni meczyk decydujący.
No okej. Okej. Walka o złote gacie. Kto wygra, kto przegra. To się zacięło.
Players load. Wywaliło cię.
Wywaliło mnie! No co to ma być?
<laughs>
Takiego youtubera wywalili. Chociaż pomarańczowy, fajny kolor.
Najlepszego youtubera.
Szczęśliwy. Three, two, one, go!
Tu. Go.
Tu, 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 tu.
Ty, ty. Jesteśmy agentami z zero zero osiem.
Jaki zero, zero.
Boże święty. <laughs>
Laczki? Nie, laczków nie miałeś.
Nie, to nie było laczków, tylko po prostu tak zrobiłem sobie.
Tu! Kubica.
Od dzisiaj jesteśmy agentami zero zero osiem.
A...
zero sześć dziewięć.
Co? Wow! Było niebezpiecznie. O, ja wiem, jak się teraz tutaj wykiwam.
Boże, co ja zrobiłem?
<laughs> A ja chciałem tak ładnie przejechać, tam jeszcze przez górę i wjechać na twój teren.
Nie udało mi się, bo było za ciasno.
Nie, by się udało. Jak w pogrubieniu przejechałem e, przez... No, prawie przejechałem, bym przejechał, gdyby nie ty.
No Boże. Mm.
No to się da, da się przez takie ciasne.
trzy, trzy, zero. Nie, no ty ma.
Kto wygra puchar kurwa Fever?
Zrobię też na pewno jakiś kiedyś specjał i będzie turniej ku...
A, lagi, lagi.
No widzę. Kółeczko teraz wszedłem tak ładnie.
Boże, tepał mnie. Ej, no to nie było, to było nie fair.
E no Maciej, nie!
To było nie fair.
Nie! Dyn, dyn.
To było nie fair, zgłaszam protest.
Ej, co jest? Co się stało?
<laughs> A u mnie to jeszcze nie byłem, co się stało?
Ej, co? Co się stało? Ej, ej, widziałeś to? Ej, Markas, widziałeś to?
Co? Tak. I no, co?
The fuck?
Tak. A widziałeś, co się teraz stało? Normalnie jechałem i mnie, i mnie usunęło z gry.
Ej, nie, ja to daję na miniaturkę, co nie?
No i to jeszcze zero.
<laughs>
<laughs> No i znowu, Boże.
Ja to daję tak perfidnie na miniaturkę.
<laughs> Lagi.
Ej, a wiesz, co mnie ciekawi? Bo jak można mieć więcej efektów, na przykład można mieć kilka pogrubień, że to drugie pogrubienie na przykład się jeszcze bardziej pogrubia, to jestem ciekaw, co by się stało, jakby ktoś miał dwa efekty negatywa.
Co?
Czy by jechał normalnie, czy...
Boże.
Ciekawe. Jak ktoś wie, to odpisze. Negatywa, czyli tego, co odwraca sterowanie. Jak ktoś, jak ktoś wie...
Sorry za lagi.
Wow!
Uuu.
Jaki fart!
Uuu.
Maciej, I'm kill you and kill you and kill you.
Naprawdę akurat w tym momencie.
Uhu! Ej, no, ej, mogłem przelecieć tam przecież.
<laughs>
Maciej, gratulacje, twój pierwszy punkt.
Jeszcze to wygram.
Zobaczymy. Może. E, uwaga, to będzie wycięte.
<laughs> Wcale.
E, przepraszamy. Zapomniałem ustawić sobie statusu na Skype'ie. E, nie przeszkadzać. Ale to nie sprawiło większego problemu. Tylko Maciej już mnie zaczyna wyprzedzać. I to jest niefajne. To nie, to, to nie jest fajne, koledzy.
Jaki będzie kolejny z tego? Kolejny odcinek Tymek.
Co ja robię?
Tymek. <laughs> Kolejny odcinek ma być z tego, z Zombie Runa.
Tak. Znaczy, to będzie już, ten odcinek będzie wstawiony już po zombiranie.
Kurde. Cześć. A, ej no czekaj, to się nie liczyło, bo mi ktoś zaczął dzwonić na Skype'ie.
No mi też!
Ale ty, ale to... Mm, oszustwo.
No i jest remis, to nie, bo yy, mi Szymek zadzwonił, tobie też ktoś zadzwonił, no to...
A mi trzy razy dzwonił Szymek.
Co?
Może gramy jeszcze jednego, chodź.
Eee, nie, ja już nie mam czasu. Dobra.
Boże.
<laughs> Kończymy ten odcinek eee, tym akcentem. Do zobaczenia, cześć.
Cześć.